Czy kiedykolwiek miałeś uczucie, którego nie potrafiłeś wytłumaczyć? Dziwna chęć zadzwonienia do przyjaciela nagle, czy niepokojące przeczucie związane z nową możliwością pracy? To twoja intuicja, czasami nazywana wewnętrznym głosem lub przeczuciem, jest potężna. To mądrość głębsza niż to, na co zazwyczaj polegamy w codziennym życiu, poza logiką i rozumem, połączona z czymś bardziej głębokim. Świat jest głośny, a nasze umysły są zajęte. Czasem trudno usłyszeć te ciche szepty intuicji pośród całego hałasu. Jak więc wiesz, kiedy twoja intuicja próbuje ci coś przekazać? Zbadajmy znaki. 1. Głębokie poczucie wiedzy. Czy kiedykolwiek miałeś moment, w którym po prostu coś wiedziałeś, nie mając na to logicznego uzasadnienia? Być może wyczułeś, że nowy znajomy nie mówi całej prawdy, albo czułeś w kościach, że konkretna ścieżka jest właściwa dla ciebie. To głębokie poczucie wiedzy, bez polegania wyłącznie na faktach, to twoja intuicja. Wiele razy próbujemy racjonalizować to uczucie, ale pamiętaj, że intuicja działa na innym poziomie. Zbiera subtelne wskazówki, wzorce i energetyczne informacje, których nasze świadome umysły nie zawsze przetwarzają. Na przykład jesteś podekscytowany ofertą pracy, świetne wynagrodzenie, prestiżowy tytuł, wydaje się idealne. Jednak istnieje uporczywe, niepokojące uczucie, którego nie możesz zignorować. Twoja intuicja prawdopodobnie dostrzegła rzeczy, które nie pasują do lśniącej fasady. Może biuro tętniło frenetyczną energią, dając wskazówki o stresującym środowisku pracy. Być może komentarze potencjalnego szefa ujawniały rozbieżne wartości, albo poczułeś subtelny dyskomfort w ich obecności, co sugeruje potencjalne konflikty. Istotne jest, że twoja intuicja nie ocenia pracy jako obiektywnie złej, ostrzega cię, że może nie pasować do ciebie. Twoja dusza wie, co sprawia, że się rozwijasz i gdy jest niezgodność, tworzy to poczucie dysharmonii. Zaufanie intuicji w tych sytuacjach może zapobiec długoterminowej niezadowoleniu, nawet jeśli twój logiczny umysł próbuje przesłonić te uczucia. Pamiętaj, że intuicja nie zawsze chodzi o to, aby być idealnie słusznym za każdym razem. Chodzi o szacunek dla subtelnych szeptów twojego wewnętrznego systemu prowadzenia. Ta wewnętrzna mądrość chce utrzymać cię w harmonii z twoim najwyższym dobrem, zapewniając, że podążasz ścieżką, która jest autentycznie twoja. 2. Nagła potrzeba działania. Czasami intuicja nie szepta, ale daje ci silny impuls do działania. Możesz odczuć nagłą, niewytłumaczalną potrzebę zadzwonienia do starego przyjaciela, zmiany drogi do domu, czy nawet dokonania dużych zmian w swoim życiu. To dziwne pragnienie może wydawać się trochę dziwne lub nawet przypadkowe, ale jest to znak, że twoja intuicja próbuje cię prowadzić do czegoś ważnego.
Na przykład idziesz o swoje codzienne sprawy, a nagle czujesz intensywne pragnienie skontaktowania się z kimś, z kim nie rozmawiałeś od dawna. Czasami to samo działanie ma znaczenie. Może to prowadzić do odkrycia ukrytego skarbu w twojej okolicy albo podjęcia decyzji o opuszczeniu sytuacji, która cię hamowała, co stworzy efekt kuli śnieżnej pozytywnych zmian w twoim życiu. Trudność polega na rozróżnieniu prawdziwej intuicyjnej potrzeby od tylko chwilowego uczucia. Intuicja często wydaje się pilna, ale też spokojna. Może sprawiać, że czujesz się trochę niekomfortowo, ponieważ prosi cię o wyjście poza to, co znasz, ale głęboko w sobie czujesz, że to właściwe. 3. Żywe i symboliczne sny. Sny są od wieków czczone przez kultury jako bramy do głębokiej mądrości. Chociaż nie każdy sen jest przekazem twojej intuicji, warto zwrócić uwagę na szczególnie żywe lub powtarzające się sny. Symbole snów często są osobiste, więc to od ciebie zależy ich interpretacja. Zauważaj emocje, tematy i wzorce, które się pojawiają. Jeśli utkniesz, senniki mogą być pomocne, ale zaufaj przede wszystkim własnej interpretacji. 4. Fizyczne doznania. Twój organizm jest niezwykle inteligentny i zawsze przekazuje ci wiadomości, a czasami te wiadomości pochodzą od twojej intuicji. Czy kiedykolwiek miałeś przeczucie co do wyboru, albo poczułeś motyle w brzuchu, kiedy coś ekscytującego miało się wydarzyć? To nie są przypadkowe reakcje. Twój organizm to potężne narzędzie do zrozumienia twojej intuicji. Jeśli odczuwasz napięcie gdzieś, na przykład w ramionach, może to oznaczać, że twoja intuicja próbuje cię ostrzec przed ukrytym stresem, z którym musisz sobie poradzić. Ale jeśli czujesz się lekko i zrelaksowanie, prawdopodobnie oznacza to, że idziesz we właściwym kierunku. 5. Synchroniczności. Synchroniczności to te dziwne, ale cudowne zbiegi okoliczności, które wydają się zbyt doskonałe, by być przypadkowe. To jak małe mrugnięcia od wszechświata, dające ci znać, że idziesz we właściwym kierunku. Czy kiedykolwiek myślałeś o problemie, a potem usłyszałeś w radiu piosenkę z tekstami, które wydają się odpowiadać na twoje pytanie, albo może spotkałeś starego przyjaciela w momencie, kiedy potrzebowałeś z kimś porozmawiać? Te specjalne momenty często są próbami twojej intuicji, aby przyciągnąć twoją uwagę. Traktuj je jak małe znaki prowadzące cię naprzód. 6. Silne emocje. Zarówno pozytywne, jak i negatywne. Intuicja może wywołać silne emocjonalne reakcje. Nagły przypływ radości lub ekscytacji może wskazywać, że zbliżasz się do czegoś zgodnego z twoim najwyższym dobrem. Z drugiej strony niewytłumaczalne uczucie grozy lub smutku może być sygnałem ostrzegawczym. Ważne jest, aby słuchać swoich emocji, ale nie być nimi kontrolowanym.
Jeśli sytuacja wywołuje silny strach lub gniew, wykorzystaj te emocje jako punkty wyjścia do refleksji nad sobą. Twoja intuicja może ostrzegać cię przed niezdrową dynamiką lub koniecznością wyznaczenia jasnych granic. 7. Cichy, trwały głos. Czasami twoja intuicja przypomina cichy szept, delikatny popych w tył twojej głowy. Może to objawiać się jako pojedyncza myśl, która nie daje ci spokoju, albo uczucie cichego niepokoju, które po prostu nie ustępuje. Ten subtelny głos jest łatwo zagłuszany przez hałas codzienności i głośne żądania naszego ego. Jak to może się manifestować? Podczas wykonywania banalnych zadań konkretna myśl utrzymuje się w twojej głowie. Pomysł na projekt, miejsce, do którego czujesz się pociągnięty, czy rozmowa, którą musisz przeprowadzić. Nie bagatelizuj tych szeptów jako nieistotnych. Mogą one zawierać ziarna twojego kolejnego kroku na twojej ścieżce. Pamiętaj, że intuicja zawsze jest kochająca. Jest tutaj, aby cię prowadzić i chronić, gdy rozwijasz się duchowo. Jednakże istotne jest, aby nie mylić intuicji z lękiem lub ego, które mogą maskować się jako wewnętrzna pewność. Ćwicz rozróżnianie, a twoja zdolność do zrozumienia tych subtelnych niuansów się wzmocni. Jestem ciekaw, jak intuicja objawia się u różnych osób. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeżeli czujesz, że ten film mógłby się komuś spodobać, rozważ proszę udostępnienie go tej osobie. Życzę ci wspaniałego dnia.